O zmianę w sposobie prowadzenia głosowania. Wnioskuję, że pani marszałek zasugerowała przynajmniej obecnym zdjęcie tych maseczek, żebym się lepiej orientował, gdzie są, cytując klasyka, zdradzieckie mordy na tej sali, dlatego że mam wrażenie, że ich położenie zmienia się. Zmienia się. Działacie już nie tylko przeciwko przyzwoitości, zdrowemu rozsądkowi, działacie przeciwko tradycji, pionowi cywilizacyjnemu tego narodu.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję, panie pośle. Nie mogę tego wniosku głosować, ponieważ mamy tylko jedno głosowanie, więc nie mogę zmienić sposobu głosowania, panie pośle. Pan poseł Grzegorz, pan.
Panie Marszałku, Wysoka Pustawa Izbo, Konfederacja z radością poprze projekt ustanowienia Dnia Nauki Polskiej, jeśli tylko umówimy się, że będzie to dzień żałoby narodowej i flagi ściągnięte do półmasztu przybrane będą kirem. Szanowni Państwo, no tak, to jest właśnie ta radosna twórczość. Państwo problematyczne, kamieni kupę przybieramy wycinankami zamiast wzmacniania państwa, urealniania naszej sytuacji geopolitycznej, ekonomicznej. Zróbmy kolejne święto. Szanowna pani poseł powiada, że reforma ministra Gowina nie powiodła się. Wyprowadzam z błędu. Powiodła się doskonale. Powstał zintegrowany system paśników dla cwaniaków, żłobów, z których zaczerpnąć mogą macherzy od nauki. Moja ulubiona NAWA, Narodowa Agencja Wymiany Akademickiej, która w swoich ustawowych planach, obowiązkach ma, szanowni państwo, popularyzację nauczania języka polskiego poza granicami Rzeczypospolitej. Super sprawa. Centrum Łukasiewicza, Fundacja Nauki Polskiej. Minister Gowin wie, jak ustawić swoich ludzi i to jest rzecz, która mogłaby dziwić człowieka, który przywiązał się do tego, że to zaledwie pan od nauki, wicepremier, ale to jest przecież wytrawny kłamca smoleński, minister niesprawiedliwości rządu jawnego zaprzaństwa i zdrady narodowej, który dzisiaj w ramach dobrej zmiany awansował do roli jednego z czołowych patriotów, którzy tutaj właśnie wysoko wznoszą biało-czerwony sztandar. Wspominałem w moim parlamentarnym, przedparlamentarnym życiu, więc chętnie powtórzę i teraz, że jeśli Jeśli Polska wróci, szanowni państwo, jeśli państwo polskie wróci do swojej formy dziejowej jeszcze za naszego życia, to na pana ministra Gowina obawiam się, obawiam się, lud stolicy, gdyby jeszcze kiedyś otrzeźwiał, znaleźć może miejsce na jednej z pobliskich latarni przy placu Trzech Krzyży. Mówiłem tak w moim życiu przedparlamentarnym, powtarzam z tej trybuny, kłamca smoleński, który z tej trybuny przecież zapewniał, państwa zapewniał wtedy ku waszemu wielkiemu oburzeniu, że z trumnami smoleńskimi wszystko jest lege artis, prawda? Z tej trybuny to mówił. Dzisiaj, rzecz jasna, przeszłość określiliście grubą kreską i ten człowiek będzie wycierał sobie, a, cóż, co tam, co tam, co tam mu pięknego podpowie jego twórcza wyobraźnia, powie o, o polskiej nauce, o, o polskiej tradycji, o polskiej państwowości. No, pół biedy, kiedy mówi to stąd. Gorzej, kiedy z Atlantyku licytuje w dół sprawę polską, na przykład w takich sprawach jak pamięć historyczna. Przypomnijmy, że wypowiedzi wicepremiera Gowina były bardzo istotne w procesie kapitulacji w sprawie zmiany ustawy o Instytucie Pamięci Narodowej. Ona się wiązała, prawda, z tym żałosnym podróżowaniem do Kanossy waszych parlamentarzystów, europarlamentarzystów, którzy w willi Mossadu pod Tel Awiwem, jak doniosły media izraelskie, negocjowali tę sprawę. Szanowni Państwo, zatem Dzień Nauki Polskiej niechaj będzie ustanowiony, kiedy tam chcecie, w grudniu po południu, czy, czy w lutym, w przerwie, którą spędzają studenci, uganiając się z indeksami za swoimi profesorami, ale, ale niechaj to będzie święto żałoby. Ten wielki odkurzacz na polską innowacyjność, polskie patenty włączył minister Gowin, podłączając polską naukę do systemu punktacji. Zadajcie mu jedno pytanie, a może ja wrócę tu i zapytam, jaka część budżetu nauki polskiej pójdzie na opłacenie tych artykułów, które niezbędnie trzeba zamieścić dla uzyskania punktacji umożliwiającej podążanie ścieżką kariery naukowej. Dziękuję za uwagę. Szczęść Boże wszystkim.
Wszystkim ciężko pracującym ojcom, matkom rodzin, niezależnie od tego, czy ich Pan Bóg potomstwem, potomstwem pobłogosławił, czy nie. Życzymy wszystkiego najlepszego wszystkim, którzy oferują usługi i eventy turystyczne, ale ten projekt, była o tym mowa, to przekupstwo przedwyborcze i na dodatek selekcjonujące Polaków, dzielące ich, jak to u socjalistów, na, na gorszych i lepszych. Ale żeby nie referować wszystkiego, co tam na komisji przez godzin cztery czy pięć nawet pani marszałek się przewaliło, zwrócę tylko uwagę na wrzutkę. Wrzutkę, która nastąpiła tuż przed końcem pracy. Artykuł czterdzieści jeden c, pani wiceprzewodnicząca, która tutaj referowała, odczytała ten projekt, którego posłowie nie dostali wcześniej. Tłumacząc z polskiego na nasze, to jest taka tarcza pięć plus turbo yy, dla rządu. To jest taki sobie artykulik, żeby rząd mógł dowolne sumy na dowolne cele podżyrowane przez hasło inwestycje samorządowe, żeby rząd mógł wydatkować. I, i kiedy wszyscy uczestnicy tego posiedzenia ze zdumieniem zapoznali się z tą poprawką, to dopiero po chwili dotarło do mnie, że to jest poprawka helikopterowa, że to jest właśnie ten helikopter dla pani premier, żeby mogła latać nad Polską i rozsypywać dywanowo pieniądze. I w związku z tym pospieszyłem z poprawką, która to precyzuje i wyraźnie artykułuje. Złożyłem tę poprawkę, artykuł czterdzieści jeden d, żeby wszyscy byli zdrowi, piękni i bogaci, a pani minister Emilewicz, aby miała własny helikopter do rozrzucania pieniędzy nad Polską na każde wezwanie. Regulaminowo złożyłem tę poprawkę przewodniczącej komisji, która nieregulaminowo i bezprawnie nie poddała tej poprawki pod głosowanie. I w związku z tym, pani marszałek, składam tę poprawkę, procedujcie, procedujcie, głosujcie. Na następnym posiedzeniu pójdziemy dalej i załączymy do dowolnego projektu ustawy na dowolny temat taką poprawkę w brzmieniu na przykład, żeby rząd mógł sobie robić, co tam chce, bez pytania Sejmu o cokolwiek. Kłaniam się. Szczęść Boże, komu jeszcze nie mówiłem. Konfederacja nie popiera gry w trzy karty z obywatelami. Herbata od samego mieszania nie zrobi się słodsza. Szanowni Państwo, nazywacie to Ministerstwem Aktywów, a my nazywamy to zintegrowanym systemem dostępu do koryta. Tak jest w istocie. Rozrywa was Dwojaka tendencja. Z jednej strony zrobić dobrze, zrobić dobrze własnym towarzyszom partyjnym, zwiększyć, pomnożyć liczbę stołków do obsadzenia, a z drugiej strony zrobić dobrze urzędnikom brukselskim, skonformizować Rzeczpospolitą względem poprawności politycznej. Tworzycie więc Ministerstwo Klimatu. Przypomina się jeszcze z czasów P R L-u takie powiedzonko, jak się zaprowadzi socjalizm na Saharze, po miesiącu piachu zabraknie. Zobaczcie, jest Ministerstwo Klimatu, a już na święta dzieci śniegu nie miały. Zastanówcie się nad własną twórczością. Konfederacja nie będzie, nie będzie popierać takiej twórczości bujnej. To w ogóle nie jest w porządku, że rząd, bo ma rację mój przedmówca, konstatując, że to jest w istocie projekt rządowy, że rząd zarządza, nie zaś wykonuje to, co tutaj Wysoka Izba by postanowiła. Konfederacja wnosi o to, żeby ten projekt odrzucić, rzecz jasna, w pierwszym czytaniu.
Dziękuję bardzo panu posłowi.